Hej, witam was bardzo serdecznie, to są takie fajne mini gry z tej strony M T osiemdziesiąt jeden Full S I R. Ze mną jest dzisiaj.
Easy Play Games, siemaneczko.
Witamy was bardzo, to jest serwer z minigrami, I P tego serwera będzie w opisie. Teraz sobie gram w taki T N T Run, dziesięć sekund do startu. No Kizi, kto lepszy?
Dobra, za dwie sekundy się zacznie, ja już będę biegał.
Ui. A, to jest, o, dobra. Hop. Ojej.
A, gadamy.
Spadłeś?
Au, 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 nie.
Spadłem. Hop.
Też.
Yy, hop.
Kurde.
A! Spadłem.
Kolor mi zrobił przed tym.
Nie, nie wiem, czy ja to tak samo mam, czy... Powiedzcie mi, czy na nagraniu będzie to jest takie plamy, jakby, jakby się odrespił powoli teren.
Ja tak samo. Ja sobie tam na na F, biegam tak.
O Jezu, co się tutaj dzieje?
Ej, czy... Ej, bruzdy mi się nie robią.
Dobra, bie, biegam po ścianach.
Lol, znów. Mi się, znowu mi się bruzdy nie robią.
Chłopie, nie nauczyła cię matka, że drogi się koledze nie zachodzi?
Ja mi się bruzdy
Jo, nie przeżyłem. Nie przeżyłem. Goddammit.
nie robią. Ogarniemy mi gdzieś.
Oj.
Mi się bruzdy nie robią. No. What the fuck, ja mam lagi na tym serwie teraz.
Jest jeszcze dziewięć osób, chłopie. Rzeczywiście, to ja bym... Po chwili mi się dopiero odrespie teren.
Ja już na ostatnim poziomie jestem.
Ej, co jest? Po chwili mi się odrespie teren. Ui, ui, ui.
No ja w ogóle ten...
Chwilę. Która jest godzina? Yy, dwanaście po dziewiątej. To tak yy, pogramy do dwadzieścia po dziewiątej. Ze dwie, ze dwie rundki. O, tak powiem. Dwie rundki zagramy.
Lol, ale mi laguje, ja pierdzielę. I przez to przegrałem.
Tak. A, sześć graczy jedynie. A, spadłem. Ja, ostatni poziom, chłopie.
No ja czekam przy arenach. Bo mi tak zlagowało, że...
Dobra, to czekaj. Nie, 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 nie. Ostatni poziom. Ja ci teraz jak spadłem, to już dupa po mnie. Idę tędy, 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 obok, tędy. Nie, nie, nie! Sam siebie udupiłem.
Oj. To, to, z tego skorzystam. Ui.
Ej, na którą arenę teraz idziemy?
Dobra, ej, no. Na, dwuna, na dwunastkę trzy osoby.
Gdzie jest dwunastka, dziewiątka, dziesiątka, dwunastka, pięć osób teraz.
A witam pana.
Że mi znowu nie zlagowało, błagam.
trzydzieści sekund, siedemnaście, e, siedem osób. dziewięć osób, dziesięć osób. Im więcej osób, tym lepsza zabawa.
Jak zawsze Kizzy Play Games dołącza, to od razu milion osób dojdzie.
Mhm.
Start gry za siedem, szesnaście sekund.
Mhm. Koteczek jeden, dwa, trzy, koteczku, koteczku. Ła, ha, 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 ha.
Weź mnie pukaj w dupę, jak to umiem.
<laughs> Co mi zrobić? dwa, jeden, zero.
Może się to oklepnąć, klepnąć w dupkę i...
Ła, to jest... A, zapomniałem. Nie, nie przyzwyczaię się chyba do tego. Oj, oj, oj.
Do czego?
Do jajeczka psiego. Nie no!
Jest! Nie wpadłem! A, wpadłem!
Nie też spadłem.
<laughs>
Kurna, ale koleś...
No, znowu wpadłem.
Co? Nie! <laughs> Jeszcze jestem niżej?
Kolorowy. Ej, lol, ale mi zlagowało znowu goddammit.
I co, spadłeś?
No, laguje mnie coś.
Ale już, za, już zjadłeś, czy jeszcze?
Nie, jeszcze.
Który poziom?
Nie wiem, jak trzeci jakiego.
O, nie, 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 spadłem. Patrzę, gdzie ty jesteś.
No, kurde! Już ostatni na stówę. Nie, jeszcze jeden. Nie mogę przeskakiwać tej góry.
A, mnie załatwiły, help! Ty pewno... Nie, je, jeszcze niżej ode mnie jesteś, troll. No i pan śmietanka. A, mam jeszcze double jumpa!
No.
Ja cię hard. Ej, masz...
No wiem, bo mi tak laguje.
Masz jeszcze double jumpa?
Mm, jeden, jeden mam.
No. Ja cię...
A jak to wykorzystać?
Wy, wyratowałem się. Bym spadł.
Ale jak, a jak to wykorzystać double jump?
Dwa, dwa razy spację, na przykład jak spadasz, nie jest daleki, e, po prostu wielki dół, to dwa razy jak naciśniesz spację, to lecisz tak fajnie do góry. Jej! Synek, synek! Ostatni poziom. Hopy, hopy.
Ja już spadłem. Ja już spadłem dwa poziomy naraz.
Hmm, hmm. Ty troll, myślałem, że tym razem ja pierwszy spadnę. A, spadłem. O, ma sześćdziesiąt monet, a ty?
Co mówisz?
Ma sześćdziesiąt monet, a ty?
Ja mam pięćdziesiąt dwie monety.
Ej, ile to trwało? O, jeszcze szesnaście, to może jeszcze trzy minutki.
Ej, chodź jeszcze, chodź jeszcze jedną rundkę na Hide and Seek zagramy.
No dobra, zobaczymy, czy wbijemy. Hide and seek.
Jest, jest, a jest arena.
Jest, wbiłem na czwórkę.
Czwórka.
Wbiłem.
Ja tak samo.
Okej, dobra, miało być z T N T Runu, będzie w końcu jedna arenka Hide and Seek.
Lecę. Tak. Hanna jest bardzo fajna też.
A.
Jak ktoś grał, to wie, a jak ktoś nie grał, to zobaczy to.
Ja, ja uwielbiam, ale jest, jak się chowasz, to, jak się chowasz, to są takie średnie emocje.
To samo bardzo fajne.
Bardziej się bawisz, jak szukającym jesteś. Zero. Okej, jestem, jestem craftingiem.
No.
Ja pierdzielę.
Ja jestem bloczkiem siada.
Aha, crafting.
A ty kim jesteś?
Craftingiem.
Uuu, słabiutko.
Crafting.
A, nie będę tym mówić. Czemu się nie mogę ukryć?
Jeden, zero, jest! Jestem solidnym blokiem. Ach! Cofam mnie. Trzy, dwa, jeden. Okej.
Ale mi laguje, goddammit.
Chwilę jest z tej strony. O, mam word... Jestem workbenchem. <laughs> Nie, nie, nie. Ale co, to jest jakiś koleś. Ja cię! Zobaczysz na odcinku, jak mózg. Ja pierdzielę, gorszego głupiego chyba nie widziałem. Kurwa. No wszedł, obejrzał się. No on chyba myślał, że każdy będzie skakał.
No, że się nie będzie ukrywać.
Szesnasty.
A ty się ukrywasz, czy szukasz?
Ukrywam, ty.
Ja się też ukrywam.
Szukasz? Już szukasz?
Dość ładnie. Nie, ukrywam się.
No, myślałem, że szukasz. Kurczę, ej, powiedzcie mi, od czego to jest to E. No, zobaczcie, E. No i to i tak nic mi to nie daje. Na tym serwerze tylko tak mam. I ogólnie na serwera, na single player i na pięć dwa tego nie ma.
Ale o co chodzi?
Nie, bo mamy od tych... A, dobra, zobaczę na odcinku, tam ci nie będę teraz tłumaczył. Od e, zadań, nie? To są początkowe zadania w Minecrafcie. Takie wiesz, otwórz ekwipunek, nie ekwipunek i to mi cały czas yy, wyskakuje, nieważne.
O, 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 o.
Ach! Nie jestem już solidnym blokiem. Jeden. Jest.
Hej, gościu, gościu wlazł do tego, do bloku siana, no nie? Stanął przy takiej pochodni, obejrzał się w boki, no nie, i mnie nie zobaczył. Już uderzysz w każdy blok, to nie.
A, moje! No, ach, zabił mnie! Mogłem się nie ruszać.
Teraz nie mogę ci mówić, kim ja jestem, nie zrozumiałem.
God damn it, no wypuśćcie mnie! Wypuśćcie mnie! Bez złej.
To wy tam jesteście u góry.
Ej, ty jesteś blokiem siana?
E?
Ty jesteś blokiem siana?
Eee.
Ja zabiłem! Jest! Jest! Kizi umarł!
Ale patrz, ja stałem, no nie? I wy żeście mnie bili, a tak naprawdę nie traciłem życia.
Jakim cudem?
No właśnie, ja tak mogłem stać i stać i stać i stać i stać. A ja życia nie traciłem.
Troll bug.
Ja mogłem stać i stać i stać i stać i stać, a życia nie traciłem. To było dziwne.
Ciekawe gdzie... Najlepiej jest się ukrywać i patrzeć, gdzie inni są. O, widzę jakiegoś klocka. Trzeba będzie za nim iść. No.
Nie wiem, ile osób jest sian.
Jak on się tam wpierdzielił? No dach. Ej no. Nie fair, jak on tam wlazł?
Ej, a ile, a ile ci życie, ej, ile ci życia odjąłem, jak ci tak nawalałem?
Trzy serduszka za wszystkie twoje ciosy.
Pół serduszka?
Trzy.
O.
No, no, wygrali. Dobra, ej, chodź. Yy, dobra, e, chyba się nie pożegnam razem, bo ja, że niestety tutaj jest ciężko się znaleźć, bo są wyłączeni gracze i to zmniejsza po prostu lagi. Także ja się będę żegnał i Kizi też.
No, siemaneczko.
No, także do następnego odcinka.
Zapraszamy do, następ- do subskrybowania, lajkowania naszego kanału.
Tak, tak, oczywiście. Bad Butch. A, właśnie napiszę w opisie legendę po prostu, że jak będzie M, znaczy to jest mój tymczasowy nick, ja zmienię nick. To jest, tyle, że mówię, przygotowałem legendę, jak będzie M w rogu filmiku, to znaczy, że nagrywa M T osiemdziesiąt jeden Full S I R. Jeśli będzie B, to znaczy, że Bad Buch nagrywa, a jeśli będzie K, to znaczy, że nagrywa Kizi. Także jeszcze dam legendę do tego w opisie. E, żegnam.
No cześć.